Siemanko, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku rozgrywamy turniej Euro 2021, oczywiście karciany. Dzisiaj druga kolejka, moi kochani, grupa A, Turcja kontra Walia i Włochy kontra Szwajcaria. Jak zawsze cztery saszetki, wszystko co wpadnie będziemy układać obok. I dzisiaj już może będziemy coś więcej tutaj wiedzieć, jak wygląda sytuacja w grupie A. Zaczynamy, moi kochani. Mamy Polskę, mamy Finlandię, Macedonia, Szkocja, Hiszpania, Szkocja, Macedonia i Dania. A więc nic nie wpadło z tej pierwszej saszetki. Druga, Turcja, bramka, Burak Yilmaz i prowadzenie Turków z Walią 1-0. Hiszpania, Dania, Szwecja, Turcja 2-0. Ünder. Następnie Austria, Słowacja i Hiszpania. Trzecia saszetka. Mamy Chorwację, Anglię, Francja, Belgia, Węgry, Chorwacja, Portugalia i Francja. No i ostatnia saszetka. Mamy bramkę dla Walii. Gareth Bale strzela 2-1 w tym momencie dla Turcji. Macedonia i karty bazowe. Hiszpania, Portugalia, jest Walia. Popatrzcie, co za mecz z 2-0 na 2-2. Dania, Turcja, no coś niesamowitego, popatrzcie. Celik strzela zwycięską bramkę dla Turcji i w ostatnich minutach również Włosi trafiają na 1-0, Jorginho. Więc piękne dzisiaj, moi drodzy, emocjonujące mecze. Turcja wygrywa z Walią 3-2, natomiast Włosi wygrywają ze Szwajcarami 1-0. Więc nic tutaj jeszcze przesądzonego nie ma, bo wcześniej Szwajcaria wygrała. W sumie Turcja i Włochy po 4 punkty, a Szwajcaria 3, Walia bez punktu na ten moment. Tak wygląda sytuacja w grupie A. To wszystko, moi kochani. Dziękuję Wam za uwagę. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć.